Dzień dobry. Firma nazywa się moja Los Muebles Camperos. Chciałbym przedstawić projekt samochodu podczas budowy. Projekt jest o tyle nietypowy, że jest wykonany z litego drewna szczotkowanego. W większości jest to jesion. Jesion jest dosyć ciężkim gatunkiem, ale samochód nie będzie za ciężki. Jest to trzecie auto z litego drewna, jakie buduję i wszystkie mieszczą się w wadze i spokojnie jeszcze można jeździć z motocyklem na platformie. Tak zresztą to robimy. Wygląda to wszystko tak. Szafki nie są niestety jeszcze wykończone w środku, bo to jest wszystko w trakcie pracy. To, co widać, zajęło do tej pory cztery miesiące. Samochód jest dobrze docieplony. Zlew wykonałem ze starej mosiądzowej miski. Widać tutaj oryginalny nalot. No i Kasia wybrała industrialną baterię. Kuchenka będzie zwykła, gazowa. Palniki na drogę niestety trzeba zdejmować, bo latają. Wczoraj poszła podłoga, jest świeżo zaolejowana. Następnym etapem będzie kilka stref świetlnych. Jedną będziemy mieli ukrytą nad częścią jadalną. Tu już przyszły gąbki, materiał jeszcze nie wybrany. Kolejną strefą będzie podświetlona podłoga. Z jednej, z drugiej mamy tę ambicję zrobić dookoła. Miejsce kuchenne ze światłem. No i gdzieś światła w sypialni. Gdzie? To jeszcze zobaczymy. Drzwi niepoobrabiane. Co ciekawe, mamy niesamowity materac. Materac ma aż dwadzieścia pięć centymetrów grubości. Jest nieprawdopodobnie wygodny. Łóżko ma sto trzydzieści dziewięć centymetrów szerokości na sto osiemdziesiąt dziewięć, czyli no dla nas wystarczy, ja mam metr osiemdziesiąt wzrostu. Łazienka powstała ze szczotkowanego drewna świerku. Deski są zabezpieczone dwustronnie. Były pomalowane farbą opartą na mleku. Podkładem jest farba także kazeinowa. No i na wierzch poszedł dedykowany lakier. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. W jednym miejscu już widzę pęknięcie, musiała być mokra deska. Będzie trzeba to uzupełnić jakimś silikonem. Ale tak naprawdę poczekam jeszcze na upały, co się będzie z tym działo. Jest to pióro wpust, więc tak czy tak woda do środka nie powinna wpływać. Tu jeszcze jest też dodatkowa strefa świetlna. Nie ma jeszcze drzwi będą. Tutaj szafeczki są niestety do poprawy. Otwieranie boczne się nie sprawdza. Zawiasy pójdą na górę.
No i co? Tak to wygląda. Bazą jest Renault Master trzy L trzy H dwa. Mamy trzysta siedemdziesiąt centymetrów długości kipy. Będzie też ciepła woda. Nie mam na razie pomysłów, gdzie ta woda znajdzie swoje miejsce. A sufit będzie sufitem napinanym. Będzie to czarna, lustrzana folia. Jeśli komuś się podoba moja praca, proszę o lajka, subskrypcję. No i zapraszam do obserwowania tego, co dalej.